Hello folks, this is Angielski na wynos. You're listening to Season four, episode two. Ten tydzień mija pod szyldem zbierania subskrypcji na YouTubie, a więc jeżeli mnie słuchasz, to proszę cię o kliknięcie w przycisk subskrybuj na YouTubie oraz dzwoneczek, dzięki któremu żaden film ci nie umknie. youtube kropka com angielski na wynos. As ever, make sure that you subscribe to my channel on Spotify, YouTube, the Facebook profile, that way you won't miss a single upload. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jakich czasowników frazowych używać w pracy, co słychać na budowie, posłuchasz mojej rozmowy z Robem, a na koniec dowiesz się ciekawych nazw różnych kwiatów oraz słownictwa z tym związanego. Zatem zachęcam Cię do wytrwania do końca. Shall we start? How well do you know these lads? Zapytał Mini. To be honest, I've met them here in Leicester. Why? Odpowiedziałem. 'Cause it seems you can only trust Czesiek. The other guys are just like ticking bombs. You never know what to expect, podsumował Mini. Yeah, you're kinda right, Mini. One day they're all good, committed and loyal, but the next day they'd flip the bird to you. Skomentowałem. Just like you and Rob, pomyślałem. How well do you? Jak dobrze, na przykład znasz. How well do you? Powtórzysz? Ticking bombs. Tykające bomby. Ticking bombs. Powtórzysz? Flip the bird to you. Pokazać środkowy palec. To flip the bird to you. Powtórzysz? Okay guys, let's pick up where we left off and finish off the things we have to do today. And the whole team carried on working on the same task they had worked at before, because obviously we didn't have enough materials to move forward, but they were trying to get their jobs done against all odds, one might say. Pick up where we left off. Zacząć tam, gdzie skończyliśmy. Pick up where we left off. Powtórzysz? Move forward. Posuwać się naprzód. Move forward. Powtórzysz?
Against all odds. Wbrew przeciwnościom. Against all odds. Powtórzysz? One might say. Można by powiedzieć. One might say. Powtórzysz? In the meantime, I had to leave the site and get to Rob's office. I had to be there for some paperwork. The tiny building, similar to a corner shop, was situated opposite sort of a private dorm. The room was full of typical office stuff, like folders, printouts, empty mugs left out anywhere. Rob was standing behind the desk, speaking on an old school landline phone. There was an old man sitting in the corner of the room, reading a paper. He was always there, sitting and reading the paper. He seemed to be an integral part of the office. I'm not sure about his role in the business. Never asked, to be honest. I sat down in an old armchair probably taken away from one of the tenants who hadn't paid the rent, 'cause it didn't match anything in the room. Someone offered me a tea, but having in mind the taste of the tea they'd offered me the other day at the wedding, I refused politely. I'm alright, thanks. Just had a can of Coke on the way. Yeah, cheers mate. I had a chance to listen to Rob's conversation. He acted as if I wasn't there. Don't try to sell that excuses to me, my old friend. You and your people said it will be ready next week. I know you experience difficulties, but everybody does, my friend. Sort it out as soon as possible. Bye! I odłożył słuchawkę zamaszystym ruchem. No wiesz, taką na kablu. Stary telefon stacjonarny aż zatrzeszczał od siły uderzenia. I'm sorry, Carl. I have some problems with a team in the other city. Yeah, cool, no worries, Rob. So where's Marek? He's sick. I'm covering for him today. Shall I call him on the speaker? No, that's alright, Carl. So, Rob, I'm aware your guy's snowed under with work, all that crew thing and other problems, but we really have to look into the way Mini deals with my orders. Let me put it this way, we don't get what we need. I'm covering for him. Zastępuję go. I'm covering for him. Powtórzysz? To look into. Przyjrzeć się. To look into. Powtórzysz? Deals with. Zajmuje się tym. Deals with. Powtórzysz?
Let me put it this way. Pozwól, że to ujmę w ten sposób, kiedy chcemy powiedzieć zazwyczaj coś nieprzyjemnego. Let me put it this way. Powtórzysz? Okay, Carl, I understand your concerns, but please trust me and trust Mini. He's very, very experienced. He knows what he's doing. Please, Carl, trust him. Please tell Marek that you're running out of your budget. Please bear it in mind. To bear in mind. Miej świadomość. To bear in mind. Powtórzysz? Gadki z Robem nie przyniosły żadnego skutku. Gość jak zahipnotyzowany z uporem maniaka zapewne celowo twierdził, że kontroluje sytuację i wszystko jest git. Rob, we'll have to lay off some people. Are you aware of that? It's your business. Do whatever you have to do. To lay off. Zwolnić. To lay off. Powtórzysz? Właściwie nie zaangażowałem się jakoś mocno emocjonalnie w to, co mówił, ale nużyły mnie mocno rozmowy z nim, które tak naprawdę nic nie wnosiły. W drodze powrotnej wstąpiłem do sklepu, gdzie można było zrobić przelew międzynarodowy. Pamiętam, że obsługiwały go dwa serwisy. Oczywiście trzeba było zapłacić jakąś tam prowizję, ale nie było to tyle, co w przypadku przelewu z konta bankowego. Gość obsługujący system popisywał się przed innym swoim nowym iPadem. Look, you can flick through the offers like that. Wypełniałem właśnie świstek, który potrzebny był do wysłania hajsu, a Angol, jak to Angol, przesadnie głośny, kontynuował popisówę. Excuse me, mate, I'm trying to focus here. Just checked the wrong box, I think. Let me fix that for you. Zostawił swoją nową zabawkę i pomógł wypełnić mi druczek. To flick through the offers. Przeglądać oferty. To flick through the offers. Powtórzysz? I checked the wrong box. Zaznaczyłem złe okienko. I checked the wrong box. Powtórzysz? Let me fix that for you. Pomogę ci to naprawić. Let me fix that for you. Powtórzysz?
W tym momencie do sklepu wszedł ziomek z parkingu przed budową, ten od agencji menadżerskiej. Ah, the Polish translator and the English nosy neighbor. He is indeed, odpowiedział z uśmiechem na twarzy i zapakował do koszyka dwa czteropaki piwa. Having a cheeky party on Monday? Zapytałem. No, I just had a fight with my missus. I think I suffer from commitment issues. She doesn't give me those misty-eyed look anymore, powiedział z jeszcze większym uśmiechem. See you tomorrow, boss, dodał i wyszedł ze sklepu. Yeah, latest geezer. Nosy, wścibski. Nosy, powtórzysz? I suffer from commitment issues. Mam problem z zaangażowaniem, przywiązaniem się. I suffer from commitment issues. Powtórzysz? Misty-eyed. Zamyślone, w znaczeniu zakochane. Misty-eyed. Powtórzysz? Zajrzałem jeszcze do Tesco, bo akurat było po drodze. Tesco to brytyjska sieć, nawet kolory logo tej firmy się zgadzają. Tam w U K, przynajmniej w czasach, kiedy ja tam jeździłem, zawsze było dobrze zaopatrzone. Również w kwiatki. Tak, teraz będzie o kwiatkach. Dlaczego? Może to dziwne, ale lubię kwiatki. Może nie uwielbiam ich do tego stopnia, żeby umieszczać je w każdym pomieszczeniu, na przykład w łazience czy coś, ale gdzieś tam na stole czy parapecie staram się szczególnie wiosną jakiś chociaż mały bukiet świeżych ciętych kwiatów umieścić. Brakowało mi takiego elementu w moim pokoju w Leicester. Był nudny, beżowy, wiesz, łóżko, biurko, szafa, za szafą grzyb, który zwalczałem co tydzień, więc jakiś element dzikiej natury niby tam był. No i najlepsza rzecz, duże drzwi balkonowe, przez które można było wyjść do ogródka. Tak zwanego ogródka, bo to było coś w rodzaju ogrodzonej drewnianym płotem przestrzeni, wysypanej małymi kamyczkami. Niejako obok moich drzwi balkonowych biegły czarne metalowe schody ewakuacyjne, co dodawało klimatu temu industrialnemu ogrodowi. Wszystkie rośliny, zanim się na dobre wprowadziliśmy, Roundupem unicestwił Big Boss. Zatem potrzebowałem elementu kwiatowego w moim nudnym pokoju. W sumie jest parę zwrotów w języku angielskim, które odnoszą się do kwiatów, do roślin ogólnie. Pierwszy, który przychodzi mi na myśl, to Let's look into the roots of this issue. Zajmijmy się zatem przyczyną tego problemu. Root to inaczej korzeń. Let's look into the roots of this issue. Powtórzysz?
A branch to oddział albo po prostu gałąź. A branch. Powtórzysz? If someone or something is flourishing, oznacza to, że rozkwita. To flourish. Rozkwitać. Powtórzysz? To flourish. Do dziecka, które się przewróciło, dodając mu na przykład otuchy, powiemy Oops a daisy. Daisy to inaczej stokrotka. Oops a daisy. Powtórzysz? Z tym samym kwiatem łączy się jeszcze jeden zwrot. As fresh as a daisy. Czuję się wyśmienicie. Are you suffering from your first hangover? Nope, I'm as fresh as a daisy. Czyli czuję się świetnie. Świeżynka. Nope, I'm as fresh as a daisy. Powtórzysz? A thorn in one's side to inaczej coś, co nas bardzo irytuje. Thorn to inaczej kolec. A thorn in one's side. This issue is a thorn in my side. Powtórzysz? A thorn in my side. Znasz kogoś, kto owija w bawełnę? Po angielsku powiesz: Oh, come on, mate. Get to the point. Don't beat about the bush. To beat about the bush. Owijać w bawełnę. To beat about the bush. Powtórzysz? Z kolei o czyjejś kwiecistej wypowiedzi powiemy: She gave a flowery speech. A flowery speech. Kwiecista wypowiedź. Powtórzysz? Ok, przejdźmy zatem płynnie do stałego elementu w sezonie czwartym, czyli prostych słów, które niekoniecznie znamy. Zatem kwiaty. Jakie są twoje ulubione kwiaty? Konwalie. Lily of the Valley. Konwalia majowa. Ładnie, nie? Lily of the Valley. Powtórzysz? A może piwonie? Peonies, peonies. Powtórzysz? Tulips, tulipany. Roses, zapospolite. Goździki? Carnation. Carnation. Goździk. Powtórzysz? Carnation. Hiacynt? Hyacinth. Hyacinth. Powtórzysz? Robimy bukiet? A bouquet. Bukiet. A bouquet. Powtórzysz?
Wkładamy do wazonu. Vase. Wazon. Vase. Powtórzysz? Nalewamy wody. To pour water. To pour water into the vase. Powtórzysz? To pour water into the vase. Ups, łodyga się złamała. A stem, a stem, łodyga. Powtórzysz? A może romantika i łóżko całe w płatkach róż? Płatki róż. Rose petals. Powtórzysz? Rose petals. Petals. Powtórzysz? Are you allergic to pollen? Masz uczulenie na pyłek kwiatowy? Yeah, my eyes are watery and itchy. You should get some potted plants instead, like a monstera, for instance. Pollen. Pyłek kwiatowy. Pollen. Powtórzysz? My eyes are watery and itchy. Moje oczy łzawią i swędzą. My eyes are watery and itchy. Powtórzysz? Potted plants. Rośliny doniczkowe. Potted plants. Powtórzysz? So, what kind of flowers do you keep in your bathroom? Dzięki, że jesteś tu ze mną do końca. Mam do ciebie prośbę. Moje podcasty pojawiają się na różnych platformach. Proszę cię o subskrypcję na twojej ulubionej. Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts czy Empik Go. Ale również i w szczególności proszę cię o suba na YouTubie. Ten odcinek jest drugim, który od razu zostanie opublikowany również na YouTubie. Już niedługo wrzucę tam też pierwsze filmiki, dlatego żeby niczego nie przegapić, kliknij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok. A jeśli ci się spodobało, zostaw kciuka w górę pod tym odcinkiem. To tyle na dziś. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.